Dzisiaj jest dzień, w którym odbiorę sobie nagrody za wspieranie blockchainu Chia Network. Aktualnie znajduję się na moim portfelu na hold, gdzie bezpiecznie przechowuję moją kryptowalutę Chia. No i tutaj skopiuję sobie ten adres portfela, tak, i przejdę teraz na moją koparkę za pomocą AnyDeska, gdzie transferuję sobie kryptowalutę Chia, którą ostatnio wydobyłem. Zobaczcie, tutaj mój total balance to jest aktualnie jeden przecinek trzydzieści siedem Chia. No i tutaj pokazane jest, w jaki dzień mi tutaj wpływa ile tej kryptowaluty. No i tutaj mamy dwudziesty piąty, dwudziesty czwarty, dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, dwudziesty drugi stycznia, czyli praktycznie codziennie coś mi wchodzi na portfel za wspieranie blockchainu Chia Network, czyli nagroda w postaci kryptowaluty Chia. No i zazwyczaj to jest przy mojej przestrzeni dyskowej to jest zero przecinek zero, no powiedzmy w zaokrągleniu trzy. Natomiast tutaj widzicie, że jest taka pewna nieprawidłowość, bo weszło mi zero przecinek dwadzieścia pięć Chia, czyli znacznie więcej niż zazwyczaj. I skąd to się wzięło? No wzięło się to stąd, że po prostu y, moja działka, jedna z moich działek, y, która znajduje się na dysku, została wykorzystana do zabezpieczenia, do zabezpieczenia bloku na blockchainie Chia Network. Y, I dzięki temu dostałem tej nagrody więcej. I tutaj jak przejdę sobie do zakładki Farm, no to mogę zobaczyć sobie no, różne informacje. No i tutaj pokazane jest, kiedy wygrałem ostatni blok w takim dosłownym tłumaczeniu. No ale to chodzi o to, kiedy moja działka, jedna z moich działek znajdujących się na moich dyskach twardych, została wylosowana do zabezpieczenia, do zabezpieczenia bloku na blockchainie Chia Network. No i to jest dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i tu jest podana wysokość bloku. No więc tutaj też jest to widoczne w tym miejscu, tak? Stąd się wzięła ta nieprawidłowość, ale taka nieprawidłowość mi jak najbardziej odpowiada. Chciałbym, żeby tych nieprawidłowości pojawiało się więcej na mojej koparce, jeżeli można to tak nazwać. Ale przejdźmy do rzeczy, czyli wyślijmy sobie tutaj do mnie na ten portfel na hold tą, tak nazwijmy, wypłatę za wspieranie blockchainu Chia Network. To jest mniej więcej wypłata z ostatniego miesiąca, co i tak jest nieźle jak na moją koparkę, zważywszy na to, że ta przestrzeń na mojej koparce nie jest zbyt wielka, no i ona służy nieustannie do jakichś testów, więc często jest wyłączana i włączana ponownie. Dobra, ale wracamy jeszcze na chwilę do mojego portfela. Tutaj jest końcówka Z dziewięć T. Dobra, ko-, kopiujemy. Wracamy tutaj. Przechodzimy do zakładki Send. No i tutaj wklejam adres swojego portfela. Dobra, zgadza się. E, kwotę, którą chcę wysłać, no to ja sobie chcę wysłać jeden kropka trzydzieści siedem Chia. No i tutaj wybieram fee. E, ja wybiorę to najwyższe i tak to jest bardzo małe, a, a dzięki temu kryptowaluta Chia bardzo szybko wpłynie mi na ten mój portfel na hold. Więc wybieram, e, tutaj tą opcję. No i klikam Send. Jest informacja, że ta transakcja poszła już do mempoola. E, no i co? Teraz tylko czekać, aż wpłynie na mój portfel na hold. Tutaj ta transakcja jest widoczna, zobaczcie, tak? Pokazane jest, że wysłałem jeden przecinek trzydzieści siedem Chia. Tutaj mógłbym sobie to skopiować i tam wejść na blockchain i zobaczyć, jaki jest status tej transakcji. E, no i podane są takie podstawowe informacje, e, fee transakcyjne. Co tu jeszcze w ogóle mamy? E, to już nic w sumie. Dobra, fee transakcyjne, data. E, no i tutaj ta transakcja jest, e, jako w trakcie pending, tak? Więc, e, trzeba czekać. No i jak tutaj ta transakcja zostanie zatwierdzona, zatwierdzona, e, to pojawi się na moim portfelu na hold. Minęła już minuta, może trochę więcej. No i tutaj mam potwierdzone, e, wyszła ta transakcja. Na tym portfelu już nie ma tych Chia, które przed chwilą jeszcze były. E, no i teraz przechodzę sobie z powrotem do mojego portfela na hold. No i jak widzicie, pojawiła się kryptowaluta Chia. E, wpłynęło jeden przecinek trzydzieści siedem, tutaj mam tą informację. No i co? Wracam do swoich spraw, a koparka pracuje dalej.